Za Widzewiakami pierwszy tej zimy mecz kontrolny. Łodzianie pokonali trzecioligową Broń Radom 3-0. Jedyną bramkę w pierwszej odsłonie spotkania zdobył Filip Michaliewicz w 11 minucie. W drugiej połowie widzewiacy dwukrotnie trafili do bramki rywali. W 54 Kacper Falon oraz w 80 Daniel Świderski. Okazji do podwyższenia tego wyniku naprawdę nie brakowało. 3-0 to tak naprawdę najmniejszy wymiar kary.
Dużo też niewykorzystanych sytuacji, bo stworzone sytuacje były i to kwestia wykorzystania, ale na tym etapie przygotowań to jest na pewno też, no, można ich troszeczkę tu usprawiedliwić, choć nie do końca. Dla nas takie podsumowanie 2 tygodni, które się tutaj na obiektach toczyły i te treningi też na pewno zawodnicy poczuli, bo pracowaliśmy ostatni tydzień szczególnie dwa razy, no poza wczorajszym dniem, gdzie był jeden trening. Tak to podsumowanie, tak jak powiedziałem, i wyjazd na zgrupowanie już w poniedziałek.
A jak pan oceni te 2 tygodnie przygotowań, jak to wszystko wyglądało?
No myślę, że solidna praca chłopaków, zresztą też było widać, że na pewno w tym poruszaniu to też na tym etapie jest akurat no to taki wykładnik dla nas.
Trenerze, to był także sprawdzian dla zawodników testowanych. Miał decydować o ich przyszłości, czy zabierze pan ich do Uniejowa, czy nie.
No tak jak powiedziałem, lista będzie, nie wiem na której stronie, ale będzie podana i ogłosimy to po dyskusji oczywiście takiej wewnątrz sztabu.
Ale jak oceni pan w ogóle występ tych zawodników nowych?
No ocenimy właśnie jak porozmawiamy, to ocenimy i wtedy podamy.
No to zapytam o jednego z nich. Olek Jacenko w każdym razie na mnie zrobił pozytywne wrażenie.
Znaczy już mamy pierwszą ocenę. Na pewno jest to młody zawodnik i też musimy patrzeć trochę inaczej. Bardzo fajnie pracował, to mogę powiedzieć, w tygodniu, w tych przygotowaniach. To dla niego też jest takie zderzenie z trochę inną piłką seniorską i na pewno tutaj było go widać w treningu. Czyli ten czas był na pewno taki dobry, bym powiedział, jeżeli chodzi o jego ocenę pracy na zajęciach.
To jak będzie wyglądała w takim razie ta praca w Uniejowie? Jaki jest plan na to zgrupowanie podstawowy?
Podstawowy, no wiadomo, zajęcia i środę mamy sparring z Polonią, w sobotę z Wisłą Płock, także trochę gier kontrolnych więcej niż teraz. No, kolejne na pewno etapy. No, wiemy, że zgrupowanie też ma to do siebie, że mamy zawodników praktycznie cały czas do dyspozycji i też to podzielimy na trochę pracę indywidualną, też podzielimy na pewne inne, no inne będą możliwości po prostu, ale cieszę się, że to zgrupowanie jest, że możemy tam pojechać i też w spokoju popracować dalej.
A czy możemy się spodziewać, że ktoś nowy już do Jako wzmocnienie do zespołu dołączy podczas tego zgrupowania?
No jest to wielce prawdopodobne, chociaż mówię, no, ja przyjmuję to, co jest i pracujemy dalej. No, jak będą takie sytuacje, to pewnie znów będzie informacja.
Po raz pierwszy od powrotu do Łodzi zagrał w barwach Widzewa Adam Radwański i był to dobry występ łódzkiego pomocnika. Z zawodnikiem rozmawialiśmy po pierwszej odsłonie spotkania.
Pierwszy sparring po 2 tygodniach tak naprawdę ciężkich treningów już, bo trenujemy na wysokich obrotach. No, na razie pierwsza połowa, wygrywamy 1-0. Myślę, że początek troszkę myślę, że należy trener oceni, jak to spotkanie wyglądało, ale z mojej strony myślę, że nie wyglądało to źle.
Jedna bramka w pierwszej połowie to takie minimum, bo sytuacji stworzyliście znacznie więcej.
No tak, stworzyliśmy dużo, dużo więcej sytuacji, wynik mógłby być wyższy, no ale na razie jest 1-0, zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Na koniec pytanie do ciebie, Adam. Jak się odnajdujesz po powrocie do Widzewa? Pierwszy taki oficjalny mecz sparingowy z kolegami.
No ja się czuję, jeżeli w mojej ocenie, to się czuję bardzo dobrze. Rozumiem się też już powoli, powoli się rozumiem coraz lepiej z kolegami, także myślę, że to będzie coraz lepiej wyglądało.
A był taki głód piłki? Był głód grania już, pokopania sobie tak, w takim regularnym meczu po tych 2 tygodniach?
No jasne, że tak jak to jest w zimę, tak, trenujemy ciężko, także taki sparring to jest dla nas sama przyjemność, sama piłka, także cieszymy się, że dzisiaj mogliśmy to zagrać.
W meczu z Bronią złamania ręki doznał Marcin Kozłowski. Kontuzja jest poważna, ale nie na tyle, by uniemożliwić mu całkowicie udział w treningach. Pojechał więc na zgrupowanie do Uniejowa, na które łodzianie wyjechali dziś po południu. Do autobusu wsiadło 23 piłkarzy. Niewykluczone, że dojadą kolejni.